Halo, cześć, dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie. Ja jestem Marcin, zapraszam Was na kolejny materiał. Moi drodzy, w tym materiale zaczniemy sobie rozdawanie USPK. Co trzeba zrobić? Łapka w górę, sub, komentarz <clears throat> i będziemy sobie go rozdawać. Możliwe, że w drugim tygodniu maja, albo w jeszcze kolejnym, ponieważ muszę jeszcze rozdać Wam tego Cyrexa, którego gdzieś tutaj miałem. To jest ten Cyrex. Ten headshot, którego miałem wcześniej, już został rozdany właśnie na YouTubie, na streamie, także od razu przyszedł widz, podziękował za skina. Fajnie, miło uczucie. Mam nadzieję, że chyciki będą siadały. A teraz już Wam pokazuję, bo zastanawiam się, co miałem pokazać. To jest mecz premierowy, jak widzicie. Jest to mecz premierowy na dwóch cheaterów. I ostatnio ogólnie cheaterzy i VAC 2.0, czy tam VAC Live, <clears throat> to jest gorący temat. Hot topic. Ponieważ faktycznie <clears throat> coś tam Valve robi. Są te fale banów, większe, mniejsze. No dzisiaj akurat też już jest chyba 80 parę banów na Convarsie, gdzie oczywiście tych banów może być <coughs> z dodatkowym zerem <coughs> na koncie, bo oni tam nie śledzą, nie mają dokładnej jakby wszystkich tych danych. Są też informacje o tym, że na premierach i na matchmakingu jest jakby inny rodzaj anti-cheata. Ponieważ są jakby, jest kilka rodzajów cheatów. Część triggeruje VAC Live, część możecie po prostu lecieć, robić 50 fragów co mecz i w ogóle taki typ bana nie dostanie. Właśnie Mami i Masterpiece, ona używała wallhacka i aimbota, Masterpiece tylko wallhacka. Jedno i drugie było głupie. Ona w ogóle to jest dziewczyna. Bo grał tutaj właśnie, nie wiem, czy Samsung, czy któryś z nich to był, czy Piegu, właśnie Polak. Na streamie to mieliśmy, mówił, że właśnie, że ma perfidnego cheatera, aż mu się no żygać chce i w dodatku jest to dziewczyna. No i Mami nas po prostu pojechała. Ani ona, ani Masterpiece nie mają na profilu Steam żadnej informacji, żadnej wlepy, że dostali waka. Możliwe, że dostali właśnie ten globalny cooldown tutaj właśnie nad tym menu wyboru. I VAC wleci tam za jakiś czas na te ich profile Steam. A teraz pokażę wam coś fajnego. Obczajcie stronkę csgoskins.com, na której możesz otwierać skrzynki z CS-a, brać udział w bitwach na skrzynki oraz wymieniać swoje skiny na coś lepszego. Skorzystajcie z mojego kodu FOREVER, aby odebrać 2 zł 10 groszy na start dla nowych użytkowników oraz 10% bonusu do doładowania. Pamiętajcie też o otwieraniu dziennej skrzynki, która jest oczywiście za darmo. Na stronie odbywają się też regularnie różnego rodzaju eventy, w których możecie wziąć oczywiście udział i zgarnąć skiny za punkty eventowe. CSGO Skins, link macie w opisie, polecam i pozdro! To jest właśnie ten Converse. Tutaj wczoraj, 3 maja, znaczy ja to nagrywam teraz, jest czwarty, godzina 9:30. Zobaczcie, że od 9:30 mamy 81 waków i game banów 6.
To są akurat te duże, te ogromne fale banów, waków. Widać, co się dzieje. Widać, że powoli coś tam się dzieje, coś tam Valve gotuje. Coś tam przyrządza, jakieś super smaczne danie. Więc bardzo chętnie bym zobaczył tutaj jeszcze kolejny pik na koniec dnia. Więc tutaj mamy informację, że coś tam się, moi drodzy, dzieje. Przy CS Stats dało właśnie z ostatnich chyba 7 dni, to jest właśnie post z 3 maja. I właśnie, że 3 maja był ten pik znowu. Tak samo jak tutaj mieliśmy Converse ten 28, 27. Tak samo tutaj jest 27, 28, tam 27. Nie? Jest ten właśnie większy pik. Więc można powiedzieć, że tylko to idzie w drugą stronę. To jest jakby lustrzane odbicie. Tutaj rosną dni tak jakby od kwietnia do maja, tutaj od maja do kwietnia, w tą stronę, nie? Więc jest właśnie taka krzywa, no i potem tutaj. Tutaj też jest właśnie ta krzywa, <clears throat> lekko rosnąca, no i tutaj jeszcze możliwe, że byłoby więcej, no bo jest bardzo, bardzo podobny pik tego wykresu tutaj. Więc lecimy, moi drodzy, dalej. Porobiłem sobie też screeny właśnie jakoby, że ten VAC, ten Overwatch jest, niby jest tam skończony, ale dalej tam, wiecie, nad nim jakby pracują. Dalej tam coś zmieniają, dalej dodają. Nie mamy jeszcze tych trusted partnerów, nie, którzy by robili Overwatcha. Myślę, że po prostu system Overwatch sam jakby przygotowuje się do tego i możliwe, że prędzej czy później dostaniemy jakby dostęp do Overwatcha, tak jak mieliśmy to w Global Offensive. Nie wiem, czy to będzie wyglądało tak, że zaufani ci partnerzy, czy jak tam Valve sobie ich nazywa, czy jeśli będą akurat robili Overwatche, czy będziemy mieli też właśnie jakby cztery te opcje, czyli tam, że mamy 100% pewność za aima, znaczy za Vision Assistant, Aim Assistance, za tam jakieś inne other typu tam Bunny Hop, Speed Hack i tak dalej. No i były others, czyli właśnie tam Griefing, Toxic i itp. Czy po prostu jeśli Overwatch stwierdzi, że tutaj był jakiś taki dziwny behavior, czyli tam dziwne zachowanie, no to wtedy powiedzmy dziwne zachowanie, jeśli chodzi o aima i na przykład będziemy musieli potwierdzić na Overwatchu tylko aima, a resztę nie będziemy mieli w ogóle do czynienia. To właśnie są te screeny porobione, żeby pokazywali ludzie, że ten Overwatch jest. No i tutaj <clears throat> gościu dostał właśnie tego NL-a na miesiąc i wydaje właśnie mu się, że Overwatch, właśnie tam ten VAC Live nie działa w ogóle na competitive, czyli na matchmakingach, tam gdzie wbijacie rangę Golda i tak dalej. No tutaj gościu akurat ma Golda 2 i tam z jakimś Silverem grał. Prawdopodobnie jakiś właśnie duecik.
Nie wiem, ile fragów. Na 13-0 zgaduję, że tutaj pewnie gdzieś jest jakieś 48 fragów. 350 czy 358 ADR-a, nie? I to tutaj, że to jest piąta gierka z rzędu, gdzie odjebał to gówno i nic w ogóle się nie stało. Więc haksy nawet też specjalnie testują, jaki jakby rodzaj cheata triggeruje VAC Live czy tam Overwatcha i na premierach, i na matchmakingu. I okazuje się, że na matchmakingu jakby jest albo włączony, albo jest zupełnie co innego. Że obecnie to, co mamy, gdzie możemy się spodziewać powiedzmy cancelu meczu, mamy tylko i wyłącznie na premierach. Ten Overwatch, VAC Live i tak dalej. Na matchmakingu nie widziałem żadnych screenów, żadnych shotów, żeby ktoś dostał w trakcie meczu bana. Na premierach, owszem, jest tego od cholery. I na Reddicie, na YouTubie, na shortsach, możliwe, że pewnie też i na TikToku, założę się, że na TikToku też. Jest tego od cholery na premierach, ale na matchmakingu nie. I stąd właśnie ludzie myślą, że tutaj właśnie testowane na Prime Comp only, czyli właśnie na Prime, ale competitive, czyli matchmaking, czyli gościu z Prime'em na koncie. No i właśnie no spread triggeruje VAC Live i anti-aim triggeruje VAC Live na competitive, ale na reszcie to <clears throat> przepraszam, to ludzie mogą chodzić jak chcą. Silent Aim, no VAC Live trigger, dobra. To mamy tylko no spread i anti-aim. A natomiast na premierach był chyba no spread i rapid fire, czyli tam w sekundę ze Skara wywala 20 pocisków. W sekundę, w niecałą sekundę wywala cały magazynek z AWP i tak dalej. A i tutaj jest też właśnie ciekawa taka rzecz, tylko to tak, żebyście. Bo tak to wezmę. <clears throat> I tutaj właśnie jest to UI, czyli na tej tam panoramie CS-owej 2. VAC no, has detected irregular gameplay and has cancelled the match. Czyli tutaj mamy właśnie taki zwykły cancel, zwykłe anulowanie meczu. Ale tutaj VAC has detected irregular gameplay and has cancelled the match, tak jakby to zostało zastąpione tym. Tutaj właśnie widzicie, że to jest minus, to jest plus. I teraz tak. The player that was flagged by VAC, czyli ten główny cheater, and their party has received a cooldown. Czyli nie dość, że Valve jakby stara się walczyć z cheaterami, to stara się walczyć też trochę z ludźmi, którzy chcą być boostowani przez cheaterów. Tylko zakładam tutaj, i mam nadzieję, że to jest dobre założenie, że członkowie party, członkowie grupy, czy tam lobby, będą dostawali cooldown, ale tylko ci, którzy wchodzą z nim w queue, którzy wchodzą z nim w kolejkę na matchmaking, na premiery. No bo jeśli odpalacie solo i dostaniecie cheatera w drużynie, no to jakim prawem mielibyście dostać cooldown?
Przecież jesteście niewinni, no zachcieliście sobie zagrać, nie wiem, po pracy czy po szkole, czy tam, nie wiem, przed nauką do sprawdzianu, czy właśnie teraz do matur chcieliście sobie zagrać jakiegoś MMA czy jakąś premierkę, dostaliście dwóch cheaterów w teamie i dostajecie cooldown na 24 godziny. Za to, że chcieliście sobie zagrać gierkę i wam dobrał cheatera. Myślę, że tutaj chodzi bardziej o to do lobby. Jeśli gracie piątką, jest cheater w teamie, no to wszyscy, no cheater dostaje cooldown, czy ten globalny cooldown, przepraszam, reszta dostaje, nie wiem, na jeden dzień. Ktoś tam pokazał, że to są cooldowny na jeden dzień, te 24-godzinne. No i znalazłem właśnie <laughs> tego screena, <laughs> zrobiłem sobie, właśnie to jest tutaj competitive cooldown one day, czyli jeden dzień, 24 godziny. Tylko właśnie to jest informacja, że VAC has flagged your gameplay as irregular. Tylko pytanie właśnie, czy osoba, która to ma, czy to jest właśnie cheater, to jest osoba, która weszła w kolejkę z cheaterem. Nie mam niestety zielonego pojęcia, no ciężko mi to jakby potwierdzić, a nie chcę wam walić fake info. Więc ewentualnie jeśli ktoś z was dostał, grał z cheaterem, możecie się podzielić, albo jeśli jesteś cheaterem, dostałeś global cooldown, to też możesz, no to zawsze jakaś tam to informacja, moi drodzy, jest. Moi drodzy, i chyba na zakończenie wisienka na torcie, tutaj jakiś ruski, nie dziwicie się chyba, ruski streamer dostał global cooldown na 24 godziny. Tutaj, no sami widzicie, co on ma. Leci po prostu plus W. A jeszcze z trzeciej osoby. No nieźle. Oj, oj, oj. Pytanie, czy to są premiery, czy nie. Premiery! Jakie ratingi, kurde. Zwracam wam honor. Myślałem, że poniżej 7000 jest git. Nie, nie jest git, bo mimo że gościu cheatuje, Rusek i tak dalej, czekaj. Staram się tutaj na tą jego cholerną kamerką. VAC has detected irregular gameplay and has cancelled the match. Czekajcie, bo chciałbym wam to pokazać. O, widzicie? VAC has detected irregular gameplay and has cancelled the match. Ktoś tam who was flagged by VAC and their party have received a cooldown, czyli to jest <clears throat> ta nowa jakby wersja, nie? Coś tam jest jeszcze. VAC has detected, ok. I tutaj na razie pojawia się czat. Damn, coś tam so good. O, unluczko, unluczko. No pokaż, pokaż ten.
Oj, oj, oj. Oj, oj, oj. Moi drodzy, oj, oj, oj. Także chyba tym miłym akcentem będziemy chyba kończyć tą dzisiejszą przygodę z Wakiem. Więc niech Valve dalej pozwala cheaterom cheatować. Niech zbiera informacje, a potem będziemy oglądać takie piękne rzeczy jak tutaj. Z mojej strony to tyle. Dzięki serdeczne. Trzymajcie się. Do następnego razu. Elo!